Dzisiaj będziemy rozmawiać w takiej naszej krótkiej rozmowie, ale myślę, że ona jest dosyć istotna, o pewnej decyzji, pewnym dokumencie, który ukazał, ujrzał światło dzienne. To jest dokument sygnowany przez Komitet Nauk Historycznych P A N nazwiskiem prezesa profesora Szrama i ten dokument niejako ma doprowadzić w swym ostatecznym rozwiązaniu do wycofania konkursu szkolnego Wołyń Pamięć Pokoleń. Można powiedzieć w skrócie, że Komitet Nauk Historycznych P A N próbuje wywierać presję na organizatorów takiego konkursu. Ja Państwu najpierw przytoczę ten dokument, żebyście wiedzieli, o czym rozmawiamy. Jest on skierowany do organizatorów i patronów konkursu szkolnego Wołyń Pamięć Pokoleń. W świetle agresji rosyjskiej na Ukrainę wnioskuję w imieniu Komitetu Nauk Historycznych Polskiej Akademii Nauk, by organizatorzy przerwali konkurs, korzystając z punktu dwunastego regulaminu. Chodzi najprawdopodobniej albo o regulamin konkursu, albo jakiś wewnętrzny regulamin Komitetu Nauk Historycznych Polskiej Akademii Nauk. Priorytetem polskich uczniów, nauczycieli, rodziców i całego społeczeństwa stało się obecnie udzielanie moralnego i materialnego wsparcia Ukraińcom walczącym z najeźdźcą, a także uchodźcom szukającym schronienia w naszym kraju. Są wśród nich uczniowie dołączający często po traumatycznych przeżyciach do zespołów klasowych w polskich szkołach. Wracanie w tym momencie do pamięci o krzywdach z przeszłości nie ułatwi ani ukraińskim, ani polskim uczniom zmierzenia się z nowymi wyzwaniami. Z należnym uszanowaniem profesor doktor habilitowany Tomasz Szram, przewodniczący Komitetu e, wspomnianego przeze mnie wcześniej. No właśnie, co na to nasi gościowie? Poproszę oczywiście w pierwszej kolejności naszego ważniejszego gościa, księdza, o komentarz do tej sprawy. Jak ksiądz ocenia próbę wpływania na organizatorów tego konkursu?
Mnie się przypomina sytuacja sprzed czterdziestu lat, gdzie w, za wszelką cenę starano się stłamsić pamięć o zbrodni katyńskiej, która też była ludobójstwem. Zakazane były wszelkie informacje o pakcie Ribbentrop-Mołotow czy zsyłkach na Sybir, a argumentacja była taka, że to naruszy wielki, wspaniały sojusz ze Związkiem Radzieckim, a ktokolwiek by na ten temat mówił i pisał, to jest agentem amerykańskim. Po czterdziestu latach jest jakiś chichot historii, bo nagle Polska Akademia Nauk próbuje, moim zdaniem bezprawnie, ingerować w wewnętrzne sprawy polskiego szkolnictwa, domagając się przerwania konkursu, który odbywa się od wielu lat, jest elementem edukacji polskiej. Natomiast argumentacja no, jest śmieszna, bo to jest na tej zasadzie, że jeżeli zadepta się pamięć, no to problemy się rozwiążą. Więc myślę, że gdyby iść tokiem tego rozumowania, bądź co bądź profesora, doktora habilitowanego, osobiście się ogromnie dziwię, że on w ogóle się podpisał pod takim dokumentem, bo znam inne jego publikacje, to możemy powiedzieć, że od jutra trzeba zakazać na przykład książek czy filmów Pan Wołodyjowski, bo przecież mogą się pojawić uchodźcy muzułmańscy z Krymu. Albo na przykład zasłonić pomnik Sobieskiego, no bo wiadomo, pokonał Turków. I znowu będziemy dochodzić do absurdu i to jest bardziej obraz Orwella, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, niż Wolna Polska. Natomiast jed-, jedna rzecz jest chyba pozytywna w tym wszystkim, że to, ten, ta publikacja tego listu, skierowana zresztą do bardzo wielu instytucji i osób, wywoła dyskusję, do jakiego stopnia Polska ma obowiązek, czy wręcz nakaz fałszować swoją historię. A mówię to z terenu Fundacji Brata Alberta, gdzie od dwóch tygodni przyjmujemy falę uchodźców z Ukrainy, ponad już sto pięćdziesiąt osób. Nie mam cienia wątpliwości, że należy pomagać tym uchodźcom, niezależnie z której części oni Ukrainy są. Natomiast to nie może wiązać się z, z przemilczeniem czy jakimiś gestami, które raczej trącą taką lewicową poprawnością polityczną.
Czy w mówieniu zatem, przypominaniu o prawdzie dotyczącej Wołynia, bo przecież na tym polega cel tego konkursu, jest to upowszechnianie wiedzy o ludobójstwie na Wołyniu, na Kresach, jest coś niestosownego? Czy możemy mówić tutaj w tym kontekście o czymś niestosownym, bo skoro się to odwołuje, to może to powodować, budzić jakieś na przykład zgorszenie. Pytanie, czy tym się kierowali ci, którzy konstruowali ten dokument i profesor Schramm, który się pod tym podpisał. Ale panie, proszę księdza, czy jest w tym coś niestosownego? W tym samym konkursie?
Znaczy myślę, że niestosowne jest to pismo, no bo to jest, przepraszam za takie już mocne powiedzenie, ale pan profesor no, wyrwał się przed orkiestrę, mówiąc inaczej jak Filip z Konopi, przecież to nie jest jego kompetencja, on nie jest cenzorem. Urząd do Spraw Cenzury już został skasowany trzydzieści lat temu, a tu nagle rzeczywiście, zgadzam się z moim przedmówcą, Polska Akademia Nauk to, to jest pewien relikt po komunizmie, bardzo skostniały i w pewien sposób on strzelił w stopę całej instytucji, no bo w tym momencie będzie zaraz pytanie, no to po co jest taka Polska Akademia Nauk, jeżeli ona zamiast zajmować się badaniami naukowymi, przypisuje sobie, moim zdaniem prawem kaduka, prawo do ingerowania na przykład w konkursy szkolne. No za, za szkoły jest odpowiedzialne Ministerstwo do Spraw Edukacji, a nie Polska Akademia Nauk.
Natomiast jeszcze jeden, myślę, jest tutaj element bardzo mocny, że może dojść do pewnych problemów na, na linii uchodźcy z Ukrainy, a rodowici Polacy mieszkający. No wiadomo, jest bardzo ciężko zresztą przewidzieć, ile milionów będzie Ukraińców w Polsce. I myślę, że właśnie dlatego, żeby żyć w zgodzie i załagodzić różne problemy, trzeba jasno na prawdzie zbudować te relacje. O ile relacje polsko-niemieckie, no one mają wiele do życzenia, naprawdę tam są też różne manipulacje w tych sprawach ze strony niemieckiej, to jednak nikt nie zaprzecza, że był taki obóz K L Auschwitz. Polska słusznie broni tego, że to nie były polskie, tylko niemieckie obozy. Są pochówki ofiar, upamiętnienia, na, natomiast na Ukrainie to nie jest tylko gloryfikacja zbrodniarzy, czyli do dzisiaj pomniki stoją Bandery Romana Szuchewycza, U P A czy S S Galizien, ale przecież od kilku ładnych lat jest oficjalny zakaz ekshumacji i pochówków ofiar. Nie tylko ofiar ludobójstwa, ale również żołnierzy polskich z czasów pierwszej i drugiej wojny światowej. I ciągle słyszymy z ust prezydentów Ukrainy, chodzi o dwóch ostatnich, pana Poroszenki i pana Zełenskiego, jak i prezydentów Rzeczypospolitej, wcześniej Bronisława Komorowskiego, obecnie Andrzeja Dudy, że oni mają świetne relacje ze sobą i że w ogóle genialnie rozwiązują problemy. Ale te zakazy są, czyli widać wyraźnie, że tutaj lekcji nie odrobili ani prezydenci Ukrainy, ani prezydenci Polski, mimo że się wzajemnie wspierają. Więc myślę, żeby właśnie propaganda innych krajów, myślę tu też o propagandzie rosyjskiej, nie wykorzystywała tego faktu, to przede wszystkim absolutnym moralnym obowiązkiem obecnych władz Ukrainy jest zniesienie zakazu pochówku, bo ja nie znam jeszcze takiego kraju w Europie, gdzie taki zakaz do dzisiaj obowiązuje. Na Ukrainie jest to wyjątek. I rozpoczęcia takich działań, które wzajemnie będą mówiły prawdę. I tylko na tej prawdzie można zbudować dobre relacje i myślę, że <clears throat> ci, którzy przybywają obecnie do Polski, a są to głównie mieszkańcy Ukrainy Wschodniej, bo wśród tych osób, którymi fundacja się zajmuje, to są, generalnie to są ludzie z Europy, z Ukrainy Wschodniej, których to nie dotyczy. Niech wiedzą, niech mają tego świadomość i na tym będziemy później wzajemnie sobie pomagać, ale na kłamstwie, przemilczeniu no nie da się nic zbudować.
To są dosyć do, takie stanowcze słowa jak na księdza, biorąc pod uwagę, że jeszcze poproszę o komentarz księdza na koniec do tego właśnie cytatu, do tej wypowiedzi prezydenta Zełenskiego z poniedziałku. Bronimy naszej flagi, bo to jest nasza świętość. To, czego nigdy nie robiliśmy pod naszą flagą, to nie atakowaliśmy innych państw, nie zajmowaliśmy cudzej ziemi, nie mordowaliśmy innych ludzi. Pytanie właśnie, czy możemy sobie pozwolić dla dobrych stosunków, dobrych relacji z Ukrainą na poniesienie takiej właśnie ceny, na zapomnienie o Wołyniu.
No wypowiedź pana Zełenskiego jest formą propagandy. Tutaj obie strony, i Putin, i, i niestety Ukraina, no podają fałszywe informacje y, propagandowe. Można w pewien sposób ich zrozumieć, no bo z, walczą, ale pan Zełenski dla mnie nie jest jednoznaczną postawą, postacią, dlatego że kiedy on trzy lata temu został wybrany, pokonał Petro Poroszenkę, to składał pewne deklaracje, że cofnie zakaz pochówków ofiar na Wołyniu. No i trzy lata nie miał możliwości, nie miał czasu na to, mówiąc tak trochę licencja poetyka. Więc jeżeli przez trzy lata nic nie zrobił w tej sprawie, a bez przerwy spotykał się z prezydentem Ukrainy, yy, przepraszam, prezydentem Polski, zresztą państwo widzą, oni się tak bardzo kolokwialnie, kordialnie nawet witają, całują, ściskają, no sprawiają wrażenie dwóch y, braci syjamskich.
Z prezydentem Polski.
Natomiast w rzeczywistości te relacje były fałszywe. Im szkoda, dlatego że ja mam szacunek dla wszystkich Ukraińców walczących o swoją niepodległość. Jestem za niepodległą Ukrainą, absolutnie. Natomiast jeżeli już ktoś wpuszcza takie fałszywe tony do swoich wypowiedzi, to myślę, że no, budzi wątpliwości. Dlatego takie relacje, no podsumowując, hasło naszych rodzin kresowych jest jednoznaczne. Nie o zemstę, ale o pamięć i prawdę wołają ofiary. I myślę, że te ofiary wołają też o pochówek chrześcijański, żeby wreszcie te groby były. No i myślę, że tutaj pan Zełenski nie ułatwia tej sytuacji i myślę, że po wojnie, nawet jeżeli ona będzie dla Ukrainy zwycięska, okaże się, że będą mu wytykać, że jednak te fałszywe nuty wprowadza do, nie tylko do swoich przemówień, ale do swojej działalności.
Pamiętajmy zatem o pamięci, prawdzie i pochówku dla ofiar rzezi wołyńskiej, dla ofiar naszych rodaków z Kresów, którzy wycierpieli gehennę. To słowo już dzisiaj tutaj padło, oczywiście w innym kontekście, ale myślę, że tak też możemy i to ludobójstwo nazwać. Dziękuję naszym gościom, księdzu prezesowi Fundacji imienia Brata Alberta. Dziękuję, proszę księdza.
Dziękuję bardzo.